Dzień dobry przedsiębiorcy! Chcecie odkryć, jak zautomatyzować procesy i osiągnąć efektywność w produkcji? Interesuje Was, jak czerpać korzyści z funduszy europejskich, aby sfinansować Wasze pomysły? Chcecie zwiększyć oszczędności dzięki wprowadzeniu ulg podatkowych? A może stoicie przed wyzwaniem przekazania firmy do drugiego pokolenia i zależy Wam na skutecznym zaplanowaniu sukcesji? Przed Wami wyjątkowe wydarzenie, które zmieni sposób, w jaki myślicie o rozwoju Waszych firm. Automatyzacja, fundusze europejskie, podatki i sukcesja to nie tylko konferencja. To szansa na odkrycie kluczowych narzędzi, które pomogą Waszej firmie stać się bardziej konkurencyjną. osiemnastego stycznia to dzień, który zmieni Wasze spojrzenie na biznes. Doświadczeni prelegenci podzielą się swoją wiedzą, a networking pozwoli Wam poznać siebie i nas bliżej. Nie przegapcie tej okazji. Zapiszcie się już teraz i dołączcie do naszego wydarzenia, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Do zobaczenia w hotelu Soray Kraków Wieliczka. osiemnastego stycznia startujemy punktualnie o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć.